Maj to obraz raju.
Bóg stworzył człowieka, aby miał kogo kochać.
Mama i tata, wypełnieni po brzegi miłością, chcieli się nim cieszyć na wzór Boga.
Powstaliśmy z waszej miłości, drodzy rodzice. Miłości tej nie możemy utracić, będziemy jej strzec. Kochajcie nas tak, jak my was kochamy.
Mamo, tato, jesteś rajnym ogrodem, którego nie możemy utracić. Tak bardzo was kochamy.
Dzisiejsze święto jest najważniejsze, bo najważniejszą komórką jest właśnie rodzina. I cieszę się, że tak licznie przybyliście dzisiaj tutaj na ten nasz piękny kościerski rynek. Myślę, że będziemy na sportowo wszyscy pięknie się bawili. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który jest głównym organizatorem tej dzisiejszej imprezy, włożył duży wkład pracy, żebyśmy wszyscy mogli bawić się i korzystać z tych atrakcji. To święto jest dla rodzin, dla Was i dlatego życzę Wam wszystkiego dobrego w tym dniu, ale nie tylko rodzinom dzisiaj, ale na każdy dzień dużo wesołości, radości, scalenia tej naszej polskiej rodziny, aby nam się żyło bardzo dobrze. Myślę, że nadszedł moment, że to dzisiejsze święto, Międzynarodowy Dzień Rodziny, uważam za otwarty.
Chcę wrócić do swych lalek, do miłych mych siostrzyczek, takich jak ja, księżniczek.
Ona jest jeszcze mała, na pewno by płakała, a prawdziwa księżniczka łzami nie szpecliczka.
When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving you.
Obchodzimy po raz kolejny Międzynarodowy Dzień Rodzin. Co prawda data wypada 15 maja, ale jest to niedziela, więc żeby nie zakłócać niedzielnych rytuałów rodzin, zrobiliśmy to 13 w piątek. Równie piękna data. Chcemy przypomnieć wszystkim, jak ważna jest rodzina. Wszyscy to wiedzą, bo to jest oczywiste, że wiedzą. Oczywista oczywistość, że powiem za klasykiem. Ale w całej bieganinie nie każdy o tym pamięta. Zatem warto zaprosić mieszkańców Kościerzyny o to, żeby chwilę się zatrzymali, I żebyśmy mogli im przypomnieć, jak bardzo ważną rolę w naszym życiu odgrywa rodzina i my sami jesteśmy przecież elementem tej rodziny, czyli jak ważną rolę też jako część składowa rodziny odgrywamy. Chodzi o to, żeby podtrzymywać te więzi, które no niestety zanikają generalnie rzecz biorąc, albo osłabiają się w stosunku do czasów minionych. Kiedyś były te więzi głębsze, trwalsze. Teraz gonitwa za tym, żeby zdobyć środki materialne, jest na tyle silna i dominująca, że gubimy niejednokrotnie te podstawowe wartości emocjonalne. Dlatego chcemy o tym przypomnieć i stąd te dzisiejsze obchody na naszym rynku dnia.
A co w programie?
W programie rozstrzygnięcie konkursu, na który złożone zostały rysunki, najpiękniejszy dzień w naszej rodzinie. Inne konkursy, które będą tutaj miały miejsce, występy dzieci. Chcę tylko jeszcze zwrócić uwagę, że współorganizatorem jest Happy Kids i Stowarzyszenie Razem. Oprócz Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej współpracujemy od ładnych paru lat. Współpraca się układa, tak jak pogoda się utrzymuje. Myślę, że przez minimum 2 godziny nikt się nie będzie nudził.
Widać także tutaj księdza. Jaka jest jego rola?
A no właśnie, do Kościerzyny zjeżdża ze swoją działalnością Stowarzyszenie Więź, które będzie działało na rzecz umacniania więzi rodzinnych.
Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witam na płycie rynku. Spotykamy się dzisiaj na takim miłym, sympatycznym spotkaniu skierowanym do rodzin.
I między innymi dzisiaj będzie promowało swoją działalność. Bardzo się z tego cieszę, bo każde działanie nakierowane na rodzinę jest działaniem pożądanym.
U nas dzisiaj obchody Międzynarodowego Dnia Rodziny, który corocznie przypada.
Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar.
Jest bardzo dużo dzieci w Kościerzynie, bardzo dużo rodzin, które zawsze angażują się i przychodzą na nasze imprezy i za to im dziękuję, a przede wszystkim rodzicom, że wkładają tak dużo trudu, tak dużo poświęcenia w to, żeby te dzieci wychować. Nie jest to tanie, mogę to potwierdzić.
A naprawdę cieszy, jeśli przynosi w późniejszym okresie efekt i dzieci wspierają rodziców, dzieci pomagają rodzicom, bo taka jest kolej rzeczy, że najpierw to rodzice wychowują dzieci, a potem dzieci powinny pomagać rodzicom. I jeśli tak jest, to my się możemy tylko cieszyć. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej stara się i angażuje przede wszystkim dla osób, które są w największej potrzebie, dotuje i pomaga finansowo, co dla tych osób najbardziej potrzebujących jest na pewno bardzo ważne. Obecnie osoby, które mają większe rodziny i dzięki programowi 500+ i obecnemu rządowi te rodziny są wspomagane i te pieniądze rzeczywiście są przeznaczane dla dzieci i mieliśmy u nas w województwie pomorskim już przypadek, kiedy to komornik chciał zająć te pieniądze. Bardzo dobrze, że udało się je odzyskać i rzeczywiście będą one przeznaczane typowo na wychowanie i na pomoc w wychowaniu i wykształceniu dzieci. W tej dzisiejszej imprezie namioty, zorganizowanie całej imprezy, prowadzenie, we wszystko zaangażował się też Urząd Miasta i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. I dziękujemy tutaj bardzo przede wszystkim za to zaangażowanie.
Się nie skończy, mama mia, wreszcie jesteś tu, ta noc niechaj trwa do świtu. Tak łatwo złamać serce, które zaufać zechce, a ja właśnie tobie ufać chcę, mama mia. Co się dzieje tu, ta noc nigdy się nie skończy. Czekać na ciebie chcę, czekać przez całe dni. Czekać na ciebie chcę i nie nudzę się. Bo kiedy już przyjdziesz wreszcie, zostaniesz mym, życiem ze mną cieszyć się. Ty wiesz, tylko tego chcesz. Ty chcesz ze mną być przez cały ten czas. Ty chcesz trzymać mnie w ramionach przez noc. Wow, mama mia, co się dzieje tu? Ta noc nigdy się nie skończy.
Jaki dzisiaj jest księdza udział w tej uroczystości, która się odbywa na rynku?
Dzisiaj bardzo się cieszymy, bo chcemy zainaugurować działalność Centrum Psychologiczno-Pastoralnego Więź w Kościerzynie. Jest to instytucja, której zadaniem jest pomaganie rodzinie, rodzicom, wychowawcom, parom, małżeństwom, także osobom indywidualnym, które przeżywają jakieś trudności życiowe, jakieś kryzysy. Ksiądz biskup Ryszard Kasyna założył tą poradnię 3 lata temu. Działamy już w Tczewie, w Starogardzie i w Chojnicach. Dzisiaj rozpoczynamy działalność także w Kościerzynie na zaproszenie tutaj pana burmistrza.
I bardzo się cieszymy, że też jest taka otwartość, aby pomagać rodzinie. Dzisiaj rodzina potrzebuje pomocy, potrzebuje wsparcia, więc można do nas przyjść, porozmawiać z psychologiem o wychowaniu, o problemach z dorastającym dzieckiem, rozwiązać kryzys małżeński, ale także podejmujemy pracę z takimi trudniejszymi zaburzeniami, depresjami, nerwicami. Także celem jest pomoc psychologiczna i terapeutyczna rodzinom i osobom indywidualnym, ale także edukacja i profilaktyka. Także będą od września zajęcia dla dzieci, dla młodzieży i to, co nas bardzo cieszy, dla Akademii 50+.
Gdzie można was szukać w Kościerzynie?
W Kościerzynie jesteśmy na drugim piętrze Kościerskiego Domu Kultury. Tam działamy, tam jest sekretariat, tam można się zgłosić, umówić na spotkanie, na rozmowę i tam też będą zajęcia edukacyjne.
A w ilu miejscowościach czy miastach naszego województwa już to działa?
Działamy w Tczewie, w Starogardzie Gdańskim, w Chojnicach i to jest czwarte miejsce.
I jakie zainteresowanie waszą działalnością?
Jesteśmy pozytywnie zaskoczeni tym, że coraz więcej rodzin się zgłasza po pomoc. Dzwonią do nas i mówią, że mają trudności z wychowaniem dziecka, z małym dzieckiem często, z dorastającym dzieckiem. No i coraz więcej osób jednak zgłasza się z powodu kryzysu małżeńskiego. Chcą rozwiązać, chcą ratować rodzinę, chcą ratować małżeństwo i zgłaszają się do nas. Często brakuje tej pomocy gdzieś w poradniach zdrowia psychicznego, w szpitalach, w poradniach uzależnień jest pomoc indywidualna. Często brakuje tej pomocy małżeństwom i rodzinom. I to jest takie nasze zaskoczenie, że rodziny też są gotowe, nie wstydzą się i zgłaszają się, żeby rozwiązywać swoje problemy.
Ksiądz mówi, że całą noc lezał krzyżem i się modlił po to, żeby ta pogoda dzisiaj taka była piękna i śliczna. Myśmy też go w tym na pewno wspomagali i cieszymy się, że możemy wspólnie się bawić.
Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to kto? Bo jak nie my, to nikt. Tego lepiej nie zrobi tu.
I myślę też, że tak w zasadzie należą się tutaj dla wszystkich, którzy wykonali pracę, ogromne brawa. Więc ogromne, ogromne brawa dla wszystkich, którzy zaangażowali się w przygotowanie prac. Gratulacje dla zwycięzców, gratulacje dla tych, którzy przygotowali pracę. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam.
Wszystkie noce mieć dla siebie, wszystkie dni mieć dla siebie cały czas. Tylko siebie mieć dla siebie, tylko siebie mieć, o tak. Choć ciągle wielka miłość krąży gdzieś nad nami, a ja nie chcę jej.
Chcę być sama dziś, nie chcę się zakochać znów. Choć ciągle wielka miłość krąży gdzieś nad nami, a ja nie chcę jej. Chcę być sama dziś, nie chcę się zakochać znów.